Witajcie, z tej strony Melikar, jest dzisiaj ze mną.
Skandi?
Jesteśmy na mapie Greena, na Transicie, w trybie Transit i pokażę wam, jak zaliczyć bardzo prosty achievement pod tytułem Nie sądziłem, że istnieją. Na Transit zabij jednego z mieszkańców lasu, gdy się do ciebie przyczepi. Aby wywołać tego oto dziwnego stworka, wystarczy wyjść
I can't see you, Stuhlinger, but I can
poza bezpieczny teren. Wtedy ten stworek na nas wyskoczy. I wystarczy zabić go za pomocą noża. On wtedy znika. Achievement powinien się pojawić w prawym górnym rogu. Powinien zostać zaliczony. To by było na tyle. Zachęcamy do komentowania, subskrybowania, lajkowania bądź też dawania łapek w dół i uzasadniania, dlaczego film był słaby. To był Melikar.
A, i Skandi.
Na razie, bitches.
<laughs>